Doszło do współpracy z Okim?
To była dosyć prosta historia ogólnie. Oki do mnie napisał na Instagramie, że ma do zrobienia animację właśnie na trasę koncertową. Aczkolwiek wcześniej jeszcze, to było chyba nawet rok wcześniej, zrobiłem taką animację do kawałka Jeremy Sochan, tak zajawkowo po prostu. I nie wiem, czy ktoś mu to wysłał, czy jak on to zobaczył, ale w każdym razie zobaczył to i mega się zajarał i już wtedy napisał, że chciałby coś razem zrobić. No ja właśnie już wiedząc, jak to wygląda, że czasem ktoś do ciebie pisze, że coś chce razem zrobić, ale to nie wychodzi, no to wziąłem to na chłodno i mówię: dobra, zobaczymy, nie? I jakoś to było w październiku zeszłego roku. Dostałem wiadomość, że yo, it's time i robimy to, nie? I pamiętam ten moment w ogóle, bo to był moment, jak wyjechałem na studia, dokładnie ten dzień, 1 października chyba. Jechałem do Gdańska. No jechałem taki podjarany, kurde, wiesz, ja po prostu, wiesz, nie mogłem usiedzieć w miejscu, a jadę 7 godzin w pociągu i to była masakra jakaś.